Serdecznie w piątkowy wieczór Jacek Zimnik, czas rozpocząć Zero Ograniczeń na antenie telewizji News dwadzieścia cztery. Jak Państwo dobrze się przyjrzycie, z tyłu za mną jeszcze w tle widać mecz polskiej reprezentacji. To są eliminacje do Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Gramy dziś z Czechami. Następny mecz to Albania. Ja wiem, że może nie jesteśmy fanami, kibicami piłkarskimi, ale patrząc na dzisiejsze spotkanie, to ja też chyba przestanę być tym kibicem, chociaż nie, absolutnie nie, obiecuję, deklaruję, bez względu na to, czy ten wynik się utrzyma, czy też nie, a dodam, że jest zero do trzech. Podejrzałem sobie ten mecz na samym początku, myśląc o tym, a pierwsze spotkanie z nowym selekcjonerem, to zapewne to spotkanie będzie takie dość konkretne i dość dobre. Jak widać, polska reprezentacja jeszcze próbuje z twarzą wyjść z tego spotkania, ale tak jak i jest trzy jeden, tak, właśnie trzy jeden, brawo, gratulacje. I to się właśnie stało teraz na Państwa oczach. Jest trzy jeden, czyli jest twarz, jest zachowanie, wyjście z sytuacji. Nie wiem, kto strzelił, ale na pewno nie był to Lewandowski. Okej, dobra, relacjonuję bezpośrednio na żywo. Ja przypomnę, że dostępni jesteśmy również na Facebooku, jesteśmy również na um, YouTubie. E, Szymański, Szymański, tak, Szymański strzelił Czechom jeden honorowy gol w tym spotkaniu. Chciałem powiedzieć, że na sam, sam początek był dość fatalny, z tego względu, że pierwsze trzydzieści sekund, pierwszy gol, a w ciągu raptem niespełna dwóch minut lub trochę ponad dwie minuty druga bramka. I tutaj wszystko się rozłożyło na łopatki. To chyba w przypadku tych, którzy interesują się naszą piłką, bo tak dawno o niej nie rozmawialiśmy, więc jeżeli macie jakieś swoje refleksje dotyczące tego spotkania, to oczywiście chętnie ich też posłucham. Czy ta zmiana selekcjonera to był dobry pomysł i czy nasza reprezentacja jak po raz kolejny obroni się na tarczy czy z tarczą wyjdzie z tych eliminacji. Pierwsze spotkanie zawsze podobno jest trudne i nigdy nam się go nie udało wygrać. No to tak to już mamy. No dobrze, ale oprócz tego, że mecz jeszcze trwa, osiemdziesiąta siódma minuta, pewno doliczonych będzie kilka minut. Jeżeli coś się jeszcze wydarzy, to na bieżąco będziemy to relacjonować dla Was w piątkowy wieczór, ale warto też skupi-, skupić się i zobaczyć, co się dzieje w polityce. Osoby, które są z nami na czacie, zachęcam oczywiście do komentowania nie tylko tego spotkania, ale również wydarzeń politycznych, bo tej polityki nam absolutnie nie brakuje, jest jej i nie, to schodzi tutaj. Jurasek schodzi teraz, player out, czyli wymiana. Wymiana zawodników, może jeszcze liczą na coś Czesi, że jeszcze więcej nam dołożą czy dokopią. Dobra, ja nie będę, nie jestem komentatorem piłkarskim, bardziej interesuje nas polityka. Więc zajrzyjmy do tego świata politycznego, który nas otaczał i otacza każdego dnia. Dziś Donald Tusk miał kolejne spotkanie, tym razem z nauczycielami, ze środowiskiem nauczycieli i nie zapomniał wytknąć ostatniego sondażu, który wspólnie z OKO press i Radiem Tok F M został przeanalizowany, w którym wynika jednoznacznie, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość razem, tak zerkam, zerkam, bo widzę, że tam coś się dzieje, Gdyby Prawo i Sprawiedliwość lub gdyby Konfederacja chciała wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością budować rząd, to mogłoby tak się stać i miałaby wtedy zdecydowaną większość. Traci Szymon Hołownia, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, traci opozycja, a Konfederacja zyskuje. Donald Tusk przypomniał, jakie hasła na sztandarach niesie Konfederacja, aby społeczeństwo, a przede wszystkim ludzie młodzi nie zapomnieli o tym, co się kryje pod szyldem Konfederacji.
Chcę, żebyście wzięli na siebie jeszcze raz też tę, ten, moim zdaniem, bardzo patriotyczny obowiązek, żeby alarmować, żeby uświadamiać, że nic nie jest dane raz na zawsze, że Unia Europejska wymaga jakby stałej pielęgnacji, obecności, że ta Unia Europejska będzie taka, jak my będziemy chcieli, jeśli będziemy w niej aktywni i że naprawdę za chwilę w Polsce mogą rządzić ludzie, którzy już nie ukrywają, że chcą wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Jak wiecie, w, dzisiaj partia rządząca jest, powiedziałbym, ustawiona do Europy bokiem. Niektórzy z nich plecami, ale generalnie tam nikt w PiSie otwarcie nie powie, że chce, żeby Polska wystąpiła z Unii Europejskiej. Mają takie sztuczki słowne, że Unia taka, ale nie taka, jaka jest, nie chcemy wystąpić, ale to ma być luźny związek państw narodowych. No jest wiele takich zaklęć, które mają ukryć to, że większość dzisiejszej klasy rządzącej jest de facto antyeuropejska. Ale rośnie też Konfederacja, jak wiecie, to jest, to, to, to może być dość poważna siła polityczna, nie żeby wygrała wybory, ale może być do, na tyle poważną siłą polityczną, że oni mogą z PiS-em, yy, przecież to nie jest wykluczone, utworzyć rząd. A tam ta piątka Konfederacji, te pięć haseł: Polska bez Żydów, Polska bez gejów, Polska bez aborcji, Polska bez podatków i Polska bez Unii Europejskiej. To jest ich oficjalna manifestacja, tak? To są ich oficjalne poglądy. I one tak naprawdę muszą nam uświadomić, że to od naszego wysiłku zależy, czy uchronimy Polskę przed rządami już jawnych mizoginów, którzy pogardzają kobietami, yy, yy, ksenofobów, którzy do każdej odmienności mają stosunek już nie, nie sceptyczny, ale pogardliwy i agresywny. Yy, I ludzi, którzy nie ukrywają, że ich politycznym celem jest wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej.
No właśnie, czy Konfederaci, jak i również Prawo i Sprawiedliwość, chcąc, nie chcąc, chce dążyć powoli od izolacji do izolacji, tej izolacji dążącej do opuszczenia Unii Europejskiej. Patrząc na Konfederatów, można odnieść takie wrażenie. Ale jak sami Konfederaci, przedstawiciele tej opcji politycznej mówią, spośród sejmowych partii najrzadziej głosujemy z rządem. Jesteśmy chyba najbardziej krytyczni wobec tego, co robi PiS, tak mówił szef sejmowego koła Konfederacji Krzysztof Bosak, pytany o szansę na ewentualną koalicję jego ugrupowania z PiS po wyborach. Dodał, że nie widzi takiej szansy. To słyszymy. Słyszymy to przed wyborami, słyszymy to z jednej czy z drugiej strony, ale wiemy, jak sytuacja wygląda, gdy nagle przekracza się ten próg wyborczy, uzyskuje się zdecydowanie większość mandatów i trzeba się dogadywać. Dogadywać w kwestiach mm, takich, które pasują i jednej, i drugiej stronie. Ale to, co nie pasuje jednej i drugiej stronie, no to wiadomo, że głosy się rozmijają. I tak też właśnie jest w przypadku poszczególnych głosowań. To, że niejednokrotnie nie głosują z obecną władzą, ale niejednokrotnie głosują. I są na to przecież jasne dowody, że pokazują, że są w stanie popierać różnego rodzaju projekty Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego ta gierka przedwyborcza dotycząca jednej i drugiej strony no daje nam jasny, silny sygnał, że nie jest dobrze po stronie opozycyjnej, gdy nie ma jednej wspólnej, nazwijmy to listy albo jednego wspólnego frontu, bo co do tej jednej listy cały czas są spore obiekcje, jak widać przede wszystkim Kosiniaka-Kamysza i Szymona Hołowni, którzy jako liderzy, samce alfa, no jednak nie chcą być w cieniu Donalda Tuska. A Donald Tusk, bez względu na to, czy pójdą razem, czy osobno, no ktoś na kolokwialną klatę przyjąć ten ciężar pokonania Prawa i Sprawiedliwości musi. Wybory. Oczywiście sytuacja, w której wszystko powinno być w miarę transparentne, jasne i przejrzyste. Ale gdy dochodzi do wyborów kopertowych, okazuje się, że wydane ponad siedemdziesiąt milionów złotych wyrzucone w błoto, nie, wyrzucone do niszczarki. Mecz zakończył się właśnie teraz wynikiem jeden do trzech dla reprezentacji naszej. To jest bolesny cios na samo rozpoczęcie, więc zobaczymy, jak będzie wyglądało kolejne spotkanie z Albanią. To niedobry początek, ale przynajmniej chociaż na chwilę można odpocząć od polityki. I tutaj, uwaga, zaskoczenie. Podczas tego spotkania naszej reprezentacji obecny był premier Mateusz Morawiecki.
Czyli jednak sport i polityka, bez względu na to, czy byśmy chcieli, czy nie, to jednak się gdzieś tam miesza. Czy to dobrze, że polityk się tam pojawił na, na praskim stadionie? Wynik mówi sam za siebie, a państwo niech to ocenicie. To w kwestii oczywiście tego dzisiejszego spotkania. Czego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L swoją niechęcią, pisze dzisiaj Adrian, do jedności opozycji doprowadza, doprowadzają do wzmocnienia Konfederacji, a naszym obowiązkiem jako demokratek i demokratów jest teraz wspierać szczególnie Koalicję Obywatelską, wymuszać na Hołowni i Kosiniaku-Kamyszu, aby się otrzeźwili i pomyśleli o zjednoczeniu opozycji. Nie oddamy Polski skrajnej prawicy, nie tylko pisowskiej, ale i także konfederackiej. Tak pisze przecież Adrian i mówi o sytuacji dotyczącej właśnie tego podziału albo braku spójności po stronie opozycyjnej. Piotr napisał prawdopodobnie najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Tak też mówią politycy, chociaż słyszymy to za każdym razem, gdy mówimy o wyborach do parlamentu. Co do wyborów prezydenckich, one nie są absolutnie mniej ważne, ale one są również istotne, bo nawet gdy opozycja będzie miała większość parlamentarną, to i tak ostatnim elementem układanki czy forsowania jakichkolwiek zmian czy ustaw jest przecież prezydent, który jeszcze po wyborach jesiennych będzie piastował swoje stanowisko. No skoro mówimy o wyborach, wybory kopertowe, to rozpocząłem jeszcze tuż przed zakończeniem tego spotkania naszego piłkarskiego. Wybory kopertowe, które budzą przede wszystkim przeogromne, budziły przeogromną, przeogromne emocje. Okazuje się, że one budzą dalej emocje z tego względu, że kwestia samych wyborów i Poczty Polskiej okazuje się, że po wyborach dwadzieścia sześć milionów pakietów, czyli tyle pakietów wyborczych zostało utylizowane, zostało zniszczone, czyli przemiał na makulaturę. Dwa lata Poczta Polska utrzymywała zbiór tych danych, które mogły posłużyć do, jako świadectwo do marnotrawienia pieniędzy. Opozycja oczywiście już wnioskuje i mm, apeluje do przedstawicieli władzy, jak i również do rozsądku o wyjaśnienie, dlaczego te pakiety wartości ponad siedemdziesięciu milionów zostały zniszczone, czyli wszelkiego rodzaju dowody zostały, nie ma ich, po prostu zniknęły.
Proszę Państwa, wtedy, kiedy usłyszeliśmy o tych pakietach, natychmiast wspólnie z panem Janem Grabcem i posłem Jońskim udaliśmy się do magazynów Poczty Polskiej w Łodzi, żeby sprawdzić, jak wyglądają te pakiety. Wiedzieliśmy, że one tam są, ale oczywiście nie pokazano nam ich, dlatego że oni się zwyczajnie bali, że zostaną zabezpieczone dowody, które pozwolą w przyszłości rozliczyć tych, którzy zmarnowali publiczne pieniądze. Nie dosyć, że niezgodnie z jakimkolwiek prawem wyborczym, ale również marnotrawiąc siedemdziesiąt parę milionów złotych, organizowano wybory poza wszelkimi zasadami demokracji. Zauważmy jeszcze jedną rzecz. Do historii wejdzie jednostka, jeden Sasin, około siedemdziesięciu milionów. I to pozostanie po tych wyborach. I te siedemdziesiąt milionów w tej chwili pójdą z dymem. To jest kolejne, kolejny przykład marnotrawienia i palenia pieniędzmi publicznymi. Pan Sasin kiedyś powinien za to odpowiedzieć, ale ja przypomnę, że PiS zmieniał prawo nawet, żeby w sytuacji, w której wielu samorządowców, którzy dostali przecież w, w sądzie orzeczenie łamania prawa w związku z ujawnieniem danych swoich mieszkańców, żeby oni za to nie odpowiadali. I również pytanie jest o tak zwane sprawstwo kierownicze, czyli tych, którzy zmuszali ich do tego i tych, którzy najpierw wyprodukowali te pakiety niezgodnie z prawem wyborczym w Polsce, a teraz chcą je zutylizować.
W odniesieniu do pojawiających się w przestrzeni medialnej, czyli między innymi również u nas, spekulacja, chodzi przede wszystkim o Gazetę Wyborczą i publikację tego artykułu dotyczącego tego, co zrobiła Poczta. Poczta napisała oświadczenie. Poczta Polska informuje, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zutylizowała makulaturę, na którą składały się niewykorzystane pakiety wyborcze, mające służyć wyborom prezydenckim w roku dwa tysiące dwudziestym. Zarówno proces transportu, jak i niszczenia odbywał się zgodnie z obowiązującymi regułami, brzmi oświadczenie Poczty Polskiej. Należy pamiętać, że magazynowanie makulatury generowało koszty, dlatego decyzja o utylizacji była jedynym słusznym ekonomicznie rozwiązaniem, podkreśla spółka. Po doniesieniu Gazety Wyborczej w tej sprawie posłowie Koalicji Obywatelskiej zapowiedzieli też kontrolę na Poczcie Polskiej, o czym słyszeliśmy od Katarzyny Lubnauer. Cezary Tomczyk zastanawia się nad tym, kto zajmuje się lub kto zajmował się tą utylizacją, za którą przecież też trzeba było zapłacić.
My dzisiaj musimy zrobić wszystko, żeby ta sprawa została wyjaśniona, a rządzący robią wszystko, żeby każda afera, z którą my dzisiaj mamy do czynienia, została zamieciona pod dywan. No jak inaczej można nazwać fakt, że dowody w sprawie wyborów kopertowych są w sposób taki bezprecedensowy niszczone. My oprócz wniosku do prokuratury przeprowadzimy też kontrolę parlamentarną w, w Poczcie Polskiej. Ja jestem bardzo ciekawy i myślę, że w tej sprawie będzie wiele ciekawych informacji, Kto utylizuje te materiały? Bo nie zdziwię się, jeśli okaże się, że w tym bierze udział jakiś kolejny instruktor narciarstwa, że to jest znowu jakiś kuzyn posła PiSu albo ktoś, kto na tym zarobił kolejne ciężkie miliony złotych. Bo nie wystarczy, jak widać, po prostu przewalić siedemdziesiąt milionów złotych na wybory, które się nie odbyły. Nie wystarczy gdzieś zapłacić setki tysięcy złotych za magazynowanie tych pakietów, ale teraz trzeba je jeszcze zutylizować i to w dodatku na koszt polskiego podatnika. To jest jedna z największych afer, taka, i to jest taka afera, która wprost dotyczy marnotrawstwa. Ostrołęka dwa miliardy złotych. Wybory kopertowe w sumie pewnie ponad sto milionów złotych. C P K, który odgrywa się na naszych oczach.
Respiratory.
Respiratory. Te rzeczy nie są po to, żeby coś zrobić dobrego. Te rzeczy są po to, żeby coś ukraść. Żeby kolejne pieniądze mogły trafić do kieszeni jednego czy drugiego partyjniaka. I my musimy ten proceder po prostu obnażyć, pokazać i bezwzględnie zamknąć.
No właśnie, ten temat należałoby bezwzględnie zamknąć, a przede wszystkim rozliczyć. Kwestia rozliczenia pada cały czas podczas spotkań z przedstawicielami opozycji, głównie z Donaldem Tuskiem. Hasło Cela Plus to hasło, które nie ma być zemstą albo nie ma być formą tego, że nagle po zmianie władzy, jeżeli do takowej zmiany dojdzie, to u drzwi stanie załoga G i będzie wszystkich w kajdankach zabierała i do więzienia pakowała. Tak nie będzie. To oczywiście ma być na tyle przejrzyste i transparentne, ale jak widać dowody znikają. Dowody znikają i chyba to jest najgorsze, bo <laughs> przypomina mi to takie czasy, gdy kiedyś również tuż przed pewnymi ucieczkami wywożono nie tyle co torbami, ale transportami wywożono różnego rodzaju dokumenty po to, żeby nie było żadnych śladów działalności różnych służb. Skoro mówimy o tym, co jest jawne, co jest klarowne i co jest przejrzyste, kwestia pieniędzy, Krajowego Planu Odbudowy to temat, o którym rozmawiamy cały czas. Myślę, że Państwo już macie taką wiedzę na temat tego, czy te pieniądze są, ile my ich powinniśmy dostać, albo jakie kary mamy każdego dnia naliczane. Okazuje się, że to nie jedyne pieniądze, które grożą nam, czy że możemy je stracić. Według agencji Bloomberg, która napisała w czwartek, że Polska może stracić ponad siedemdziesiąt pięć miliardów euro z budżetu Unii Europejskiej, jeśli Trybunał Konstytucyjny nie zatwierdzi nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. Wniosek do T K w sprawie nowelizacji prezydent Andrzej Duda złożył dwudziestego pierwszego lutego. Trybunał Konstytucyjny jak na razie nie pochylił się jeszcze nad tym wnioskiem, aby to rozstrzygnąć i rozwiać wszelkie wątpliwości. Krzysztof Śmiszek z Lewicy apeluje o zdrowy rozsądek do rządzących.
Szanowni Państwo, kilka minut temu Polskę obiegła szokująca informacja i to szokująca informacja ze strony samej Komisji Europejskiej, pani komisarz Ferreiry odpowiedzialnej za fundusze europejskie. Pani komisarz Ferreira potwierdza wszystkie doniesienia ogólnoświatowych agencji, agencji newsowych o tym, że jest możliwość, jest ryzyko, jest, jest, takie, jest, to, jest to możliwe, że Polska nie otrzyma kolejnych wypłat ze środków Funduszu Spójności. No, to jest kubeł zimnej wody na głowę i pana premiera, i pana ministra Szynkowskiego vel Sęka. Panowie dzisiaj udają Greka, panowie dzisiaj robią dobrej, dobrą minę do złej gry, mówiąc, że wszystko jest w porządku, że pieniądze są i pieniądze będą, natomiast wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że tych pieniędzy może po prostu nie być. A przyczyna jest tylko jedna. Głupia, beznadziejna, bezrozumna wojna polskiego rządu, bo nie Polski, ale polskiego rządu z Unią Europejską. O co? A no właśnie, o praworządność. Jeśli komisarz odpowiedzialna za fundusze europejskie mówi jednoznacznie, że Polska nie wypełnia w pełni wymogów wynikających z Karty Praw Podstawowych, to znaczy, że pan premier powinien się obudzić, to znaczy, że pan Kaczyński powinien się obudzić, to znaczy, że większość sejmowa, która dzisiaj rządzi Polską, powinna się obudzić i przestać naruszać praworządność. Karta Praw Podstawowych mówi bardzo jednoznacznie, wolność sędziów, niezawisłość sędziowska jest jednym z najważniejszych elementów funkcjonowania Unii Europejskiej. Jak Kaczyński, jak Ziobro, jak Morawiecki chcą pozyskiwać pieniądze z Unii Europejskiej, kiedy codziennie na każdym kroku próbują łamać kręgosłupy polskim sędziom, co przecież nie wpisuje się absolutnie w wartości funkcjonujące w Unii Europejskiej. Tak dalej ten rząd nie pojedzie, tak dalej być nie może, bo w ten sposób pieniędzy nie pozyskamy. Straciliśmy już pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Nie widać ich na horyzoncie. Kolejna pojawia się, kolejne ryzyko pojawia się w kontekście funduszy spójności, funduszy, z których od zawsze Polska, wstępując do Unii Europejskiej, korzystała. Chlubą każdego kolejnego rządu było przywo- przywożenie tych pieniędzy i korzystanie w pełni z pieniędzy wynikających z Funduszu Spójności. A dzisiaj? A dzisiaj nic, a dzisiaj figa z makiem. Tyle zobaczą Polacy z pieniędzy europejskich, jeśli nadal Ziobro ręka w rękę z Kaczyńskim będą, będą rozwalali polskie sądy.
No tak, Ziobro z Kaczyńskim będą rozwalali polskie sądy, a pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, a funduszy unijnych też nie będzie. Chociaż premier Mateusz Morawiecki, dziś obecny również podczas spotkania z polską reprezentacją, mówi wprost, nie ma problemu z wypłatami z Funduszu Spójności. Te wypłaty idą zgodnie z tym, co było zakładane, zapewniał w Brukseli. Pytany o kwestię powiązaną oczywiście z wypłat z Funduszu Spójności ze spełnieniem tak zwanych warunków horyzontalnych. Dziś powtórzył oświadczenie, że nie ma problemów z funduszami spójności. Unijna komisarz do spraw spójności Ferreira przekazała, że tak jest problem w przypadku Polski w sprawie przestrzegania praw podstawowych. No tak, skoro jest problem, to ten problem trzeba rozwiązać. A pan premier, premier Mateusz, no jak widać, powtarza jak mantra, nie ma problemu. No to na kwietniowym spotkaniu posłowie Lewicy apelują do premiera i do rządu, aby w końcu wytłumaczył i wyjaśnił z mównicy sejmowej, jak sytuacja wygląda z tą, z tym nie ma sprawy.
Szanowni Państwo, na fundusze w ramach Krajowego Programu Odbudowy czekamy sześćset osiemdziesiąt dziewięć dni i pewnie miną kolejne tygodnie, miesiące i tych pieniędzy nie będzie. Ale do tych dwustu siedemdziesięciu miliardów złotych dołączają trzysta pięćdziesiąt miliardów złotych, czyli razem ponad pół biliona złotych dla Polski, bo fundusze spójności, fundusze strukturalne to tak naprawdę podstawa inwestycji całego państwa. Podstawa inwestycji całego państwa dla samorządów, dla przedsiębiorców. Nie ma inwestycji w samorządzie bez funduszy spójności. I gdyby dzisiaj odłączyć te wszystkie pieniądze, wszystkie samorządy, wszystkie budżety samorządowe upadłyby jak domki z kart, dlatego że pieniędzy samorządy nie mają, bo są ograbiane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości przez osiem kolejnych lat, tak naprawdę każdego roku. Drenaż budżetów samorządowych odbywa się każdego dnia. Dlatego my jako Lewica składamy wniosek na najbliższe posiedzenie Sejmu o informację pana premiera, żeby dowiedzieć się, jak to jest z Funduszem Spójności, bo pan premier mówi, że te pieniądze do nas wpływają. Pani komisarz mówi, że pieniędzy nie ma i nie będzie ze względu na nieprzestrzeganie praworządności. Żądamy od pana premiera Morawieckiego na kwietniowym posiedzeniu Sejmu konkretne, konkretnej, rzeczowej, takiej precyzyjnej informacji, bo mamy wrażenie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, politycy Prawa i Sprawiedliwości wyspecjalizowali się w tym, jak pieniądze z budżetu wyprowadzać, ale zupełnie nie mają pojęcia o tym, jak pieniądze do budżetu wprowadzać, szczególnie te pieniądze Europejskie. My przypominamy, Lewica wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej po to, żeby każdego roku korzystać z pieniędzy strukturalnych, z funduszy spójności, z funduszy dedykowanych dla naszego kraju. To jest pierwszy rząd od dwa tysiące czwartego roku, który jest w ciągłej walce z Unią Europejską i robi wszystko, żeby Polska się nie rozwijała, tylko Polska się zwijała. Więc jeszcze raz podkreślamy, mamy nasze konkretne rozwiązania i chcemy w kwietniu informacji pana premiera Morawieckiego, jak to jest z Funduszem Spójności, który wynosi trzysta pięćdziesiąt miliardów złotych.
No właśnie, panie premierze, jak to jest z Funduszem Spójności? Tyle miliardów, a my nie jesteśmy w stanie tego sobie wyobrazić, a dni płyną, a kary lecą. Więc ja Państwu życzę przyglądanie się, śledzenie i oczywiście domaganie się transparentności, przejrzystości również wśród naszych polityków, a później wybór, no to należy tylko i wyłącznie do nas. Ja życzę Państwu miłego, udanego weekendu. W poniedziałek tradycyjnie się widzimy i słyszymy w studiu telewizji News dwadzieścia cztery. Spokojnego weekendu, dobranoc.